Cześć wszystkim, to jest dwanaście, a to kolejny odcinek z The Forest na moim kanale. Słuchajcie, kiedyś była już seria z The Foresta. Mam nadzieję, że ją pamiętacie. Jeśli ktoś nie pamięta, możecie sobie obczaić. Mm, tylko po pierwsze, opcje. Mm, medium, low. Co tu można zmienić? Cienie niech będą na medium. Mam nadzieję, że mi nie wywali żadnych tych. I dobra. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Znaczy, ta gra ogólnie tak śmiesznie zawsze działa. Dobra, sprawdźmy, coś czegoś nie ma. Dobra, to jest jeszcze jakieś żarcie. Cyk, cyk, dobra, nie ma. Słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie komentować, lajkować, subskrybować kanał, że będziecie oglądać te wszystkie filmy z The Foresta, które będę chciał starać, które będę chciał dla was nagrywać. Mam nadzieję, że będą wam się też je pod-, podobać te odcinki, ponieważ trochę się boję tej gry, nie oszukuję, że jak przyjdą te downy gdzieś w nocy, no to no to kiśl w gaciach, ale no to co zrobisz, że nic nie zrobisz. Dobra, też więcej kamyczków, zawsze na początku miałem problem z kamyczkami. Ogólnie miałem taką miejscówkę na starym, na starym save'ie. O Jezus. Mam nadzieję, że nie zjadam tego gówna. Dobra, to jakieś patyczki mamy jeszcze. Tutaj dużo... O, ile tu patyków i kamieni. Dobra, tu mamy więcej tych, tych. Więcej tych paczuszek. Pozbieram. Mam nadzieję, że będzie grę słychać, jak nie, to ją podgłośnię w następnym odcinku. Mm. Co od razu? Mam nadzieję, że będzie lepiej. Dobra. Dobra, weźmy jeszcze te rzeczy. Mam nadzieję, że nie przyjdą te downy. Ogólnie ja grałem sobie... Dobra, jeszcze raz. Ogólnie grałem sobie sam, no to trafiłem na... O, Lizard. Trafiłem na takie miejsce, gdzie... Gdzie po prostu, no... Gdzie... Ech, gdzie Lizard? No, Lizarda mi podnieś. Tak, to jest moja ta... Dobra, lecimy dalej. Trafiłem na takie miejsce po prostu, w którym nie dało się prawie nic zrobić, ani nic wybudować, ponieważ niestety, no... O, już mam wszystkiego po full. No i dobra. Ogólnie miałem takie miejsce właśnie, chyba to było na takiej drugiej wyspie już, co dodali w tej grze. Nie myślę, że to można zabrać. W takim miejscu właśnie na drugiej chyba, na drugiej wyspie, z tego co się nie mylę. I właśnie tam... O to, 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 to co jest? No, główka. To sobie pozbieramy. To się przyda, no potem na porobienie takich... No jeszcze nie przyjdą zaraz te downy. Ja naprawdę tych kanibali się boję. To są, to są takie niby takie kozaczki, ale... Ale dobra, no i straciłem wątek. O, jelenie z niego i fajnie.
Dobra. To weźmie dużo mięska. To już inny pancerz. Dobra, no i było takie miejsce właśnie, w którym y, miałem spokój przez pierwsze minuty, znaczy przez pierwszą chyba pół godzinki gry, a potem jak już naszła noc, to przyszło ich szesnastu, no i nie miałem żadnych szans w ogóle, znaczy nie tak szesnastu, czy tak od razu, tylko tak przyszła ich czwórka, potem dwójka, czyli tamta suka szatana z, z takim frajerem, z takim pedziem, co jest łysy, biega na czterech łapach. Bo takie debile, to to nie, to to są jakie wylewy, to to, to, to nie. No i właśnie, właśnie... Mm, o, jagódki. No i właśnie mnie tam nawiedzali, mnie bili cały czas. Potem przyszła znowu czwórka. To fajne miejsce na rozbudowę. Chyba, chyba rozpatrzę to miejsce, bo to jest wioska tych debili, no kurwa mać, no. No grzybki. Ale do, dobrze, że to znaleźliśmy, bo to są liny. A z tych lin ja będę chciał sobie... O, a to co? Kiedy oni to dali? Kiedy zniszczyć. Mm, czyli stąd idziemy. I, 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 i właśnie, no taka, taka sytuacja, że się nie dało i... No i tam się niestety nie dało właśnie zamieszkiwać. Dobra. Pamiętajcie o łapce w górę, żeby nie było. A ja muszę znaleźć miejsce fajne pod rozbudowę, ponieważ tu jak tu chcę robić fajny sobie taki fort. Tak, musi być taki w miarę płaski teren, najlepiej żeby jak najpłastszy. I to jest fajne miejsce, muszę przyznać, w tym właśnie miejscu, gdzie jestem teraz. Wy to widzicie? Skały. Czyli mniej więcej z jednej strony będziemy odgrodzeni. Fajne wysokie drzewa, na których można zrobić bazę. I sporo drzew dookoła. O, lizard. No i oczywiście lizardy. Mam nadzieję, że jeszcze będą jakieś skałki. Gdzieś obok. I czy nie ma gdzieś tu jakiejś bazy tych debili? Bo jak debile gdzieś będą w okolicy, to ni chuja, ja tu się nie będę budował. Dobra, to chyba w tym miejscu będziemy budować naszą bazę. Dobra, czyli tak, dwie podstawy. Mm, pierwsza to alpinowski domek, który chcę mieć w tym miejscu, z którego będę chciał strzelać do tych debili. Dobra, to na razie nie. I chcę mieć tutaj także od razu ognisko. No, oczywiście kamieni niestety nie mam. Także tych. Najpierw pozbierajmy te podstawowe rzeczy, tak? Dobra, cyk. Na początku pozbierajmy te kijki. No, dobrze, to jest dużo kij. Znaczy dużo właśnie tych takich badylków, z których możemy tutaj pozbierać sobie kijeczki i tak dalej. O, tu już mamy, wiemy gdzie się respi już jeden kamień. Dobra, więcej. Patyki, ile idealnie. W takim bardzo ładnym miejscu, w którym będziemy robić tutaj wieżę. Więc, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, muszę przyznać, bardzo fajna miejscówka, jeśli o to chodzi. Dobra, tu mam już kamyczki. Dobra, jeszcze dwa. Zapalmy to. O, tutaj się nadrespią te kamienie. Ludzie, to jest bardzo, to bardzo fajne miejsce.
Oczywiście jestem tu pierwszy, żaden youtuber, żadnego youtubera tu nie było. Żeby nie było, to jeżeli tutaj kopiuję. Dobra, dwa patyki. Pozbieraj trochę tych patyków, bo tu dużo, o, dużo, dużo, dużo kików. Świetnie. Będzie czas zrobić jakiś zapas ich w przyszłości. Tylko nie ma sobie tutaj nigdzie jakiegoś takiego źródełka. Ty, ten debil się spalił. Ty kurwa głupku. He. Czemu nie mogę? A, bo to jest, to jest tylko do jakiejś podłogi. Dobra. Zetniemy to pierwsze drzewo. No tam kolejny lizard idzie. No. No bij to drzewo, bij, stary. Chcę, żeby ono spadło w tamtą stronę, gdzie będę jak chyba najbardziej płasko. Okej. No, dobra. Mówię, że spadnie tam, gdzie chcę. I leci. Puf. Świetnie. Tutaj gekon ucieka. Ale ja cię... Ile to jest gekonów, ludzie? Trzeba będzie pułapki porobić, bo tu skoro jest tyle ty. Dobra. Okej. Dobra, świetnie. Mamy trochę tarczy. Jeszcze zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, jaką jest... Mm, ławeczka. O, pięć desek z tego mamy, bardzo ładnie. Żeby ja tutaj odnawiać, no i oczywiście źle postawione, prawda? No bo, no bo jakby inaczej. No bo nie będę czekał, nie będę marnował dnia, bo chcę, chciałbym, tu, chciałbym na-, nazbierać tych desek, żeby od razu móc to skończyć, żebym tam mógł się przespać, no bo nie mam oczywiście tego podstawowego, znaczy tego początkującego. Więc dobra, na razie zbieramy tutaj surowce. Mam nadzieję, że... Czekaj, bo nie wiem ile nagrywam już odcinek. Powiedzmy, że za jakieś pięć minut. Ustawmy sobie stoper szybciutko. Stoper, zegar na telefonie, zegar. Cyk, stoper, pyk. Dobra, lecisz. No ej, no bi, bi, bi. Pięknie. Mam nadzieję, że mi czegoś nie rozwali. Świetnie. Dobra, kolejne dechy. Cyk. No zbieraj się, podnoś się. Stary, nie mamy całego dnia. No to, już to widzę. Dobrze, niech spierdala. Co, co ona sobie myśli w ogóle tutaj, że ona będzie tutaj siedzieć? Przerzucłbym jej jedną. Znaczy, jak jest, jak jest noc, to są, to są groźniejsze, tak mi się wydaje. Ja mam jedną słuchawkę zdjętą, jakby ktoś tu wchodził do pokoju, właśnie już tutaj mu się musiałem przegonić.
Leć, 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 leć. Ile jeszcze? dwadzieścia pięć desek. No to jeszcze kilka drzew. Kurczę. Nie wiem, czy by zaraz sesanek nie zrobić i z sankami tutaj latać. Ale nie, no to jeszcze są na tyle blisko te pięki, że to jeszcze można sobie garnąć. Tu jest jakieś drzewo. Nie, z tego będą patyki chyba. Choć... Nie, dobra. Nie powinno być. Bo jest tutaj u podstaw dosyć grube, więc powinno z tego, z tego być jakieś deski. Zase tutaj machniemy Sprite'a. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tych klikania w tą myszkę. Ja tak nie lubię, jak mi to... Ale co, co wam poradzę, no. Błagam, jak to tego będą kije, to się wkurwię. Dobra, a, mówiłem ja to. O, jeszcze bym dostał. Dobra, już mało, nie uciekaj. Jeszcze jestem trochę brudny, wiecie, trzeba się obmyć z tej krwi potem. Tutaj kolejny gekon. To jest w ogóle... Tak będzie tutaj trudno zbierać te wszystkie rzeczy. No dobra. No, bi, bi, bi to drzewo. Będę chciał skończyć ten, ten domek w tym odcinku i w następnym będziemy to już rozbudowywać sobie bazę. No bij to drzewo, już lecisz. No nie, Zeus. Tutaj Bóg piorunów. O nie, deska latająca. I niech mi się jakoś tylko stoczy na dół. A się wkurzę. Nienawidzę, jak się tutaj dechy toczą na dół. Czyli no kto lubi? Oczywiście, że nikt, ale no co, co ja wam poradzę. Dobra. Co my tu mamy? Kolejne drzewa. Dobra, zgarniemy jeszcze drzewa stąd. To my będziemy... Właśnie, jeśli ktoś mi podeśle, jak zrobić łuk w tej grze, to będę wam bardzo miły. W komentarzach możecie napisać, jeśli ktoś wie. Jak nie, to sobie i tak będę googlował. Jak ogólnie ten odcinek rzucam, rzucę wam dla próby, on się pojawi... Dobra, Mirinda, nie ma opcji. Cyk. Musi to... Jak... Kurwa, no nie mogę zrobić. Jak będziecie to komentować fajnie i lajkować, no to... No to, no to serię zrobimy, będzie bardzo fajnie, będziemy się razem świetnie bawić. No ale jeśli nie, no to niestety. Naprawdę chcę, żeby wam się to podobało. No się chyba ściemnia. A już mało zostało. Jeszcze byśmy to skończyli. No jeszcze dwa drzewa. Tu jest jedno i tam na dole jest drugie, z którego będzie pięć aż. O, to idealnie, cztery i pięć. Świetnie, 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 świetnie. Będzie też pozbieram trochę zębów z tych kanibali, jak tu przyjdą jakieś downy i sobie ulepszymy ja, ulepszymy sobie siekierkę. Będzie to wtedy szybciej leciało. No, leć. Więc to, musi, to, to jest tak jak tamte, to muszą być pięknie, dokładnie. Ślicznie, ślicznie, muszę przyznać. Dobra, pyk. To są jeszcze te dwa. Pozbierajmy je. Świetnie, świetnie. I ostatnie pięć. Z tego drzewa powinno być ich pięć. Choć w sumie... Czy ja wiem, czy będzie pięć? Kurde.
No kur... Uspokój się. To, tego drzewa nie ma? Ja rozumiem, żeś się zmęczył, stary, ale nie musisz mi bić, kurde, jakiegoś pięka. Nie no, dobra, tego drzewa się nie da ściąć. Weźmy się za to. O nie! Nie no. No ta gra sobie chyba ze mnie żartuje. Tu jest duże drzewo. A ja chodzę. I, i, i niucham, i szukam. Mam nadzieję, że bije to drzewo, które chcę bić, a nie jakieś to obok. Dokładnie, bije to obok. To drzewo dał, nie, nie bij mi tamtego. Jak grubym trzeba być, no. Ja to biję sześć drzew naraz, nie? Jezus Maria. Dobra, pierwszy weźmy to, ale jednak. Dobra, energia, energia, energia. O, dobra, leci w miarę dobre miejsce. Mogło być gorzej dużo. Nie, dobra, jedna deska poszła. Będzie trzeba... Nie wiem, czy do nią lecieć. Potrzebuję jeszcze trzech, a jedna poleciała mi na sam dół, no to fajnie. Ale to jedno drzewo jest całe upierdzielone. Tam, tam już przyszła eskapada. Gdzie jest tam ta decha? No bij to drzewo. Już tam eskapada. No już tam idzie jeden. Widzicie tego debila? O? Potrzebuję tylko jednej deski, nie? Dobra, mam ją. Mam? Dobra, dobra. Mamy, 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 mamy. Allah Akbar. Dobra, dobra. Cyk. Dobra, rozglądniemy się. Zapiszemy grę. Ach, ten zapach tej bazy. Dobra, idziemy tutaj zapisać grę. C. Tutaj, slot trzeci. Dobra. Teraz tak, co moglibyśmy tutaj zrobić? Na pewno musimy upiec sobie lizarda. Mm. Więc tak, ognisko. Twórzmy sobie. Upieczmy sobie lizardy, bo ich jest tutaj dużo.
No oczywiście dzwonią, co nie? Ale to teraz nagrywam. Będę musiał odzwonić. Ale no to trudno. Dobra, ma bazę mamy. Co tu jeszcze można zrobić? Albo wiecie co? Ja mam taki pomysł. Dobra. Na razie sobie... O. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam, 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 mam lepszy pomysł. Słuchajcie, to było na tyle z tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, skomentujcie ten materiał, zostawcie subskrypcję i y, napiszcie mi, jak się robi łuk. Jeśli będziecie chcieli tą serię, no to nagram, będę nagrywał kolejne odcinki. Na razie tutaj zostawiam tak, jak ten świat jest i, i idę odzwonić, zająć się sprawami. Ja idę właśnie jeszcze wrzucać ten film na YouTube'a, więc słuchajcie, lajkujcie, komentujcie, robimy serię, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć i siemanko.